Cześć, nazywam się Stanislav Borodiienko i dzisiaj chciałbym Ci opowiedzieć o temacie, jakie aplikacje poprawią Twoją jakość życia. Ale przed tym, jak zacznę, mam dla Ciebie bonus w opisie pod tym filmikiem wideo zarządzanie czasem, jak zarządzać czasem i mieć więcej czasu na pieniądze. Także auta, wille, wyspy, cel życiowy. Checklist też będzie w opisie. Wszystkie te bonusy możesz otrzymać za darmo. Tam będzie w opisie link <laughs> do odebrania po prostu. I teraz wracam, jakie aplikacje poprawią Twoją jakość życia. Są różne po prostu te aplikacje, które mogą poprawić Twoją jakość życia. Na przykład jakiś program do siłowni, program do basenu, no i temu podobne rzeczy. Tak oni zdążą Ci pomóc no po prostu efektywniej wykonywać ćwiczenia. Także, ale na przykład do program zarządzania czasem, to myślę, że no po prostu oni będą tracić twój czas, na przykład na laptopach Outlook, to po prostu będzie tracić twój czas. Trzeba wnieść informację tam, żeby ona prawdziwo no po prostu wyświetlała się, no i na przykład w jakiś czas wyświetlała się ta informacja, co zrobiłeś, co nie zrobiłeś. No i po prostu będzie to zabierać twój czas, a nie zdążysz po prostu wykonać to, co chciałbyś i tak, jak chciałbyś. Jeżeli na przykład coś jakieś przyjdzie, na przykład powiadomienie, że musisz iść do sklepu, no na przykład. Ale no na przykład przyjdzie ci o 10 w nocy i już musisz siadać za ten laptop i wszystko to naprawić, żeby ono poprawnie po prostu działało. Najlepiej po prostu zamiast tych różnych program, nieważne, to są darmowe te programy, płatne te programy, najlepiej po prostu wziąć długopis i kartkę papieru. Wszystko wypisać, co chcesz, wszystkie twoje zadania, na przykład na miesiąc, na tydzień, na każdy dzień. I wtedy na przykład <laughs> bierzesz ten list i po prostu patrzysz, że poniedziałek musisz pójść do sklepu. Wtorek musisz na przykład iść do pracy od 8 i do 10. Czyli no, różne po prostu twoje zdanie. Także myślę, no po prostu nie potrzebujesz żadnych tych aplikacji do zarządzania czasem. Musisz po prostu wziąć długopis, kartkę papieru i wypisywać wszystkie twoje zadania na dzień. Także to stosuje się celów życiowych. Musisz po prostu wypisać cel i będziesz wiedzieć, czego chcesz.
Jeżeli ten filmik był korzystny dla Ciebie, postaw polubienie, zasubskrybuj kanał, napisz komentarz, jeżeli masz jakieś pytania, także będzie dwa dodatkowe filmiki o góry, list odtwarzania z tymi filmikami i kółko po kliknięciu którego zasubskrybujesz mój kanał.